Dobrze, że się ubrałem jeszcze cieplej niż wczoraj, bo mimo że prognoza pokazuje, że jest teraz 20 stopni, a będą 23, to jakoś w ogóle tego nie czuć. Ziąb jest. Ja jestem już w sumie trochę padnięty. Oglądając wczorajszego vloga, raczej montując go, zastanawiałem się, czemu tak słabo słychać mnie, gdy mówię zza kamerki, a to chyba palcami zasłaniałem mikrofon. O, tu stoi zawsze bardzo ładny Kymco Like. 125, ale ten nowy Like, czerwony. To chyba ze wszystkich skuterów, jakie mógłbym mieć, to najbardziej chyba bym chciał takiego właśnie lajka czerwonego. Lajka dwójeczkę. Chociaż no on już taki nowoczesny. Dobra, to postaram się nie zakrywać mikrofonu, bo to chyba mój błąd. Ja myślałem, że to kamerka szwankuje, a to ja paluchami zakrywam po prostu. Tak samo jak wczoraj zaczynam od Babilonu. To jest tutaj na rogu obszerna restauracja, dużo miejsca tam w środku jest. Jadę z tym na Daszyńskiego 2B, czyli mój ulubiony biurowiec. Klient przyszedł z kolegą. No i daje klientowi jedzenia, a ja się jeszcze pytają, czy ja nie mam przypadkiem dla tego kolegi, także <laughs> jedzenia. Nie, no jakiś inny kurier. Pewnie tam w tym dużym holu czeka, ja zawsze w tym małym wolę jednak. Podałem to i nic nie wpada na razie. Dzisiaj jakiś taki mniejszy ruch. Ale tam 2 sekundy po tym, jak to powiedziałem, wpadło Rico. No ale Rico, spoko. A co to za miejsce dostawy? Aha, dobra, tam są bloki, racja. Bloczki zwykłe, stare, PRL-owskie, mieszkalne. Wczoraj nie słuchałem muzyki w ogóle, to dzisiaj znowu słuchaweczki w uszach, znowu Sinead O'Connor, znowu ta płyta w stylu reggae. Przypominam sobie jeszcze raz, bo dobra, radosna taka. Jadę. Gdzie jadę? A, już widzieliście. YouTube przysłał mi dzisiaj wiadomość, że wkrótce włączy automatyczne dubbingowanie moich filmów. Tych nowych, nowo wrzucanych, czyli że będzie słychać mój głos, ale mówiący w innym języku. Dziwne, nie? Taka mocna ingerencja w filmy. Nie będę miał wpływu na to, jak te filmy będą przetłumaczone. Mogę to wyłączyć za to. Po prostu wyłączyć i tyle. I z czasem też starsze filmy zaczną dubbingować, czyli algorytm, znaczy system się przetoczy przez wszystkie filmy i je zdubbinguje na jakieś inne języki. Ech, taki sobie pomysł. Nie podoba mi się za bardzo. Chyba wyłączę po prostu i tyle. Dobra, Sienną można jechać pod prąd. Kontrapas? Czy jak to się nazywa? Kontrapas? Czekajcie. Kontrapas to jak kontrabas. Taka nazwa. <laughs> Ale to do biurowca tam na końcu, nie do kamienicy czy bloku, tylko facet wyjdzie zapewne po mnie do lobby. Sienna 39, taki budyneczek. Przyszedł klient, wziął, a mi wpadły złote tarasy Carrefour do WeWork na Solińskich, tam gdzie nie wpuszczają, ale napisane, że mam przy recepcji zostawić. O nie, to jest znowu blisko Skarpy i blisko Pragi. Nie, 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 nie. Ja mam o 17 przerwę pół godziny. Chciałem wrócić wtedy do mieszkania jednak. Odebrane. A gdzie trzymał rower? Tam. Nie wiem czemu tak daleko. Ale niech będzie.
Jadę, jadę. Coś czuję, że jednak dzisiaj też wylecę na drugą stronę Wisły. Jak się już jest na Powiślu, to niestety, ale lubi wciągać tam. Zauważyłem. Chociaż nie, dopiero dwa razy byłem przecież po drugiej stronie Wisły. Dotarłem w lewo i tutaj jest WeWork gdzieś tam na górze, ale już tam nie wpuszczają. Kiedyś mnie tam wpuszczali, a teraz już nie chcą. Jest Ossolińskich ulica. Padło mi najpierw jedno zamówienie z kawiarni Kawka na Dobrą 40 do tego biurowca fajnego, a później drugie też do tego samego biurowca, także farcik, od razu dwa zamówienia zrobię za jednym zamachem. Dziwne, w kawiarni siedzieli ludzie i mieli zwykłe laptopy, nie MacBooki. Jak można mieć zwykły laptop? Ja rozumiem. Ja mogę mieć, bo ja w lesie mieszkałem kiedyś, facetem jestem zresztą, ale jak dziewczyna jeszcze w kawiarni siedzi, no to ja nie wiem, nie rozumiem, czemu MacBooka nie ma? Zjechałem z góry, ale pewnie jeszcze dzisiaj będę tutaj podjeżdżał. Dostarczone, tylko tam sobie siedziałem jak na tronie, bo tam takie fotele są. A oni przychodzili do mnie po kolei. Najpierw jeden, później drugi, a zaraz trzeci klient przyjdzie, bo też mam pod ten sam adres dostawę i tutaj z elektrowni Powiśle odbieram, która jest obok, pod tym samym numerem w zasadzie prawie. No i dobrze, zaje fajnie. Nie, tam okazuje się, że to nie w środku, tylko od strony ulicy Elektrycznej. Ja tak myślałem, co to jest ta Elektryczna? A to taka malutka tutaj ulica. A dobra, rzeczywiście jest Starbucks i obok Starbucksa, czyli na zewnątrz jest Patataj. To trzeba było napisać, że na zewnątrz. A nie, tu jest. O, dobra, znalazł się. No to na zewnątrz w sumie. Aha, ale wejście to nie tutaj, tylko od jakiejś innej strony. Dobra, proste, tutaj. Tu mamy Patataj. Znaczy proste, jak się już wie, bo tak to nie miałem pojęcia. Już idę, czyli to taka piesza dostawa będzie. Ale też oczywiście troje ludzi i każdy jest ze wschodu. Tak jak mówiłem, w tym biurze tak to wygląda. Ej, nieźle, bo teraz czwarte do tego samego biura. <laughs> Na Dobrą 40 i znowu z elektrowni Powiśle odbiór, tym razem już ze strefy Food Hall, więc może piąte też będzie, może dzisiaj tam będzie jeszcze, nie wiem, jeszcze kolejne 5 dostaw. Ale spoko, bardzo mi się to podoba, bo tam fajnie tam schodzą na dół, oczywiście do mnie, ja tylko tam siedzę, elegancko. No odebrane i pokażę wam, gdzie te dostawy robię. Stąd, z elektrowni, tam, blisko, nie? Skończyły się moje dostawy na Dobrą 40, jakaś dziewczyna z Pysznej przyjechała i ona teraz tam żywi tych Ukraińców i te Ukrainki. A ja jadę na Stare Miasto, kurczę, na Podwale i gdzieś tam za Grzybowską, na Graniczną. Także opuszczam dolną część skarpy, znaczy jadę na górę skarpy i może już tu nie wrócę, mam nadzieję, no, że mnie nawet na ochotę wywali na moją przerwę. I pod górę. Ale faktycznie to by się przydały mniejsze trybiki, bo ja tych najcięższych biegów i tak nie używam, tak szybko nie jeżdżę. Za to chętnie bym korzystał z lekkich przełożeń. Pomyślę o tym.
Kupując kolejne korby może znajdę w takim rozmiarze jakimś mniejszym. Dobra, to gdzie te zakazy jazdy rowerem? Gdzieś tu miały być. Na razie nie ma, to dam pewnie dalej. Na Starym Mieście samym, a na Podwalu to oczywiście można jeździć. Jadę jakieś pierogi, odbieram czy coś takiego. Ale tu ludzi dzisiaj. Wiadomo, jakieś wycieczki i tak dalej. Faktycznie jest tutaj gościniec, proszę bardzo. I jest też zakaz wjazdu i faktycznie nie ma pod nim napisu, że nie dotyczy rowerów, czyli nie można tam wjeżdżać rowerkiem. Tu gościniec Polskie Pierogi. No to opuszczam Stare Miasto. Potwierdzam zakaz wjazdu i jadę dalej. Znaczy nie tam, gdzie jest zakaz, tylko tutaj. Tutaj nie ma zakazu. Jakby to było miło, gdyby już mnie nie ciągnęło na dół skarpy. Nie wiadomo po co, tylko tutaj chciałem już zostać i oczywiście kierować się w wiadomą stronę. Tu mam gdzieś do tego bloku na wprost, czy tam głębiej. Właściwie to nie zdawałem sobie sprawy, że tu jest taki blok, Graniczna 2. Znałem Graniczna 4 z tyłu, znałem Marszałkowska 111A, ale tego Graniczna 2 to nie znałem. Spadła mi kuchnia, zaraz widać tam coś. Teheran, koło Filharmonii, nie, dalej, dalej, co ja mówię. Bliżej Nowego Światu i gdzieś tam w stronę Ochoty, o. O kurde, autor tema, taki sam rower jak mój. Pierwszy raz chyba taki spotykam. Nie no dobra, drugi. Drugi w życiu. O, jeszcze oryginalne korby ma firmy ProWheel. Z takimi właśnie go kupiłem. Haha. Dostarczone. Ja wczoraj mówiłem, że lubię jeździć najbardziej po centrum, ale tak konkretnie to najbardziej lubię jeździć po tej. Po tej wzdłuż Świętokrzyskiej i prostej. To jest według mnie taka najprzyjemniejsza trasa, żeby sobie przez centrum przelecieć. A teraz Rico mnie wezwał, który tu jest niedaleko, ale na Chmielną mnie wzywa z powrotem tam. Kurczę, jeszcze trochę i naprawdę na skarpie znowu będę i to na dole. Półtorej godziny do końca, do przerwy. O, kostki lodu. Jak był upał, 30 parę stopni, to bym sobie to może wsypał pod ubranie. Aha, ja mam dostawę na Chmielną, ale nie tam przy kinie Atlantyk, tylko tutaj przy Jana Pawła. A tak to lepiej. A dostawę mam do najwyższego budynku w Polsce. Pierwszy raz. Chmielna 69 adres. Okej. Tylko że nie wjeżdżamy na górę, tylko widzę, że klient podał wyłącznie adres budynku. Zjedzie na dół do mnie. Jakiś z zagranicy człowiek. Dobra, dostarczone. Ja już widziałem na YouTube, jak tam jest w środku w tym budynku. Taki skromny w sumie. Skromne to lobby, fajne, proste. Poczekałem trochę na klienta, a teraz niestety znowu mi wpadło to niedaleko Damaszku i niestety w stronę skarpy to nie jest dobre, bo ostatnia godzina mi tu zostaje i no nic, jak wylecę na dół, to nie wiem, McDonalda sobie zjem w czasie przerwy i tyle i o. Dostawa tutaj do znanego bloku na Przechodniej przy Placu Bankowym prawie.
No i co tam dalej? Teraz to się obawiam, co wpadnie. Pierwszy raz dziś się obawiam. Dobra, już widzę, że na przerwę nie wrócę niestety. Mam tamkę. Ja dostawa na tamkę. Godzina do końca, ja lecę w przeciwnym kierunku. No i tak to jest. No, trudno, to te pół godziny przerwy poświęcę nie na jechanie do mieszkania, bo to i tak nie ma sensu. Powerbank mam przy sobie. Zjem coś, bo głodny jestem. Maczka zamówię. A co ciekawe, dostałem na piwku chyba z 15 zł od miłej pani. Nie dość, że dała dyszkę w papierku, to jeszcze monety do tego też. Milutko, to mi trochę mnie pociesza w tej mojej smutnej sytuacji, że jadę <laughs> znowu na dół skarpy. Kurde, zaraz Praga będzie. No właśnie, dlatego wypadałoby się przenieść jednak stamtąd w czasie tej przerwy, uciec na Ochotę. Może metrem. Nietypowe rozwiązanie tutaj, żeby wyjść, to trzeba zadzwonić ponownie domofonem. W środku jest drugi domofon przy wyjściu i normalnie trzeba dzwonić. Trzeba zapamiętać numer mieszkania klienta. Na szczęście zapamiętałem. Dobra, 25 minut do końca. Jakby teraz nic nie wpadło, to by było pięknie, bym sobie wrócił jednak na tą Ochotę. To w sumie 55 minut przerwy, ale zobaczymy, chyba coś mi znajdą. No ja tam myślałem, że nic nie wpadnie, dojechałem już tutaj pod wiadukty i wpadł McDonald's Świętokrzyska, czyli nie dość, że muszę na górę skarpy jechać, później zjeżdżać na dół, to później jak będę chciał zjeść McDonalda, to muszę znowu na górę wjeżdżać i po przerwie zostanę znowu na Powiślu. Z Powiśla to już mogę na Pragę wylecieć. Same minusy, no. Przez to, że teraz wpadło. Lipa. No ale uznałem, że nie chcę dołem jechać, tam pod skarpę wjeżdżać, tylko wolałem wnieść rower po schodach. <laughs> To też nie było łatwe. A może jeszcze trudniejsze. No jazda tędy to fatalna jest tu. Ciasno. Znaczy teraz tutaj na tym odcinku nie, ale przed chwilą z ludźmi się tu mijać. Tu buspasem nie można jechać, trzeba by jechać tam lewym pasem, tak oficjalnie. No rany, jak mi się to nie podoba, że mi wpadł ten McDonald's, no. Odebrane i teraz znowu tamką na dół. Kurde, a mogłem w sumie zamówić tak, żeby naraz i sobie odebrać, i klientowi. Nie pomyślałem o tym. Przecież przez apkę mogłem zamówić. Hotel Logos czy coś takiego. Marudziłem, ale 9 zł na piwku za to. Za moje wspinanie się tam na wiadukt bez sensu. <laughs> Dobra, to teraz mam 33 minuty. Chyba na Ochotę wrócę, bo nie chce mi się tu być na tym Powiślu. Co tam McDonald's? Nie będę jadł, zamawiał i zostawał na Powiślu. Wolę sobie czmychnąć na Ochotę. Może się uda. Może mnie już nie wciągnie dziś Powiśle drugi raz, ale nie wiadomo, 3 godziny mam jeszcze później. I tu zdecydowanie mój ulubiony podjazd pod skarpę na Górnośląskiej. Do pewnego momentu podjazd, a później schody, a na nich to łatwo. A wczoraj zamiast tędy jechać pod górę, to za tymi budynkami tam w prawo, po prawej stronie pojechałem. No tam to jest ciężko naprawdę, o tam.
Nie polecam, jednak tutaj polecam schody. <laughs> Tam już jest 23 po, a ja jestem dopiero w drodze. Znaczy z Pola Mokotowskiego zjechałem. Nawet nie zdążę do mieszkania dojechać. Spróbuję, ale raczej nie zdążę. No i tyle, jestem pod blokiem, ale zajęło mi to ponad pół godziny. Jest 17:27, a ja o 17:30 się włączam. To co, zdążę tylko dać Monice buziaka i wracam do roboty. Żeby mnie tylko nie wywaliło na Powiśle stamtąd. Los się do mnie uśmiechnął, moja miłość do Moniczki została nagrodzona, bo przez pierwsze pół godziny nic nie wpadało. Czyli przyjechałem co prawda już na sam koniec przerwy, ale i tak przesiedziałem pół godziny z Moniczką. Zjadłem pizzę fajną, kawałeczki, ze 2 czy 3 i mogę jechać teraz. Dopiero po 30 minutach mnie wezwało zamówienie. No, 2 godziny i 30 minut jeszcze przede mną. Dziwne rzeczy się tu dzieją, bo Pyszne podzieliło tę dostawę na dwóch kurierów. Ja jestem ten drugi. I to jest tak, 9 pizz, a 9 pizz bez problemu wchodzi do torby. W dodatku ten drugi kurier to samochodem przyjechał. Ale ja powiedziałem, że no zawiozę no tę pizzę, niech czas mi mija. To jest dobry kierunek. Jak tam pojadę, to jest szansa, że na Powiśle mnie nie wyrzuci. No to jadę, a on tam samochodem gdzieś z tyłu za mną. <laughs> Mógł wszystkie wziąć, mówił nawet, że to może ja wezmę, mówił. Wszystkie. A ja mówię, nie, przejadę się. Haha, przyjechałem rowerem szybciej niż ten. O, poszedł kurier. <laughs> Gonią go, to są moi klienci. Gonią tego drugiego kuriera, bo ja przyjechałem szybciej rowerem, on samochodem później. I ja mówię, o to tamten jest tamten i teraz go gonią. A to jest tak, że oni widzieli na mapie tylko jednego kuriera, tylko mnie. Więc trochę dziwne. Myślałem, że jak dzieli zadanie na dwóch, to jednak jest sensownie <laughs> dwie kropki są na mapie, ale nie, to tak nie działa. To co, który dostaje napiwek? Ten, który pierwszy zakończy, tak? To szybko kończę. Pyk. A nie było żadnego napiwku i tak. <laughs> No i co, rower jest szybszy. Teraz tam siedzi z tyłu całe towarzystwo na ławce i zajadają te 9 pizz. Nic nie wpadło. To co? Do Moniczki. Ja tam wcześniej powiedziałem Monika zamiast Moniczka. To jest niewybaczalne. Jak to się w ogóle stało? To przypadek był zupełny. To po prostu z tego zmęczenia wcześniejszego, że musiałem z Powiśla wracać przez 35 minut. Ja nie wiem, czy jak podjadę pod nasz blok, to nie będzie przypadkiem za blisko Powiśla. Już wciągnie mnie znowu wtedy Powiśle. Muszę uważać. Może trzeba było siedzieć tam na tej ulicy Krakowiaków. Przyjechałem pod blok i nic nie wpadło. Jest 19, jeszcze półtorej godziny, niecałe. 19:02. Coś tak ruch siadł bardzo ładnie, co mnie cieszy. No to dobre słodyczki. Dziwne, bo 3 godziny mam pracy po przerwie, no i dopiero drugie teraz wpadło.
45 minut przed końcem. Tylko że głupie, bo jadę do centrum, znaczy na Grzybowską. Nie no kurde, po co? Po co mnie na Grzybowską ciągnie? Szkoda. Ale może nie będę marudził. Tak, 45 minut do końca, ale nie mam pojęcia, czemu nie wpadało. Zawsze wpadało, a teraz jakoś przestało. Także dziwny to dzień, bo na początku pierwsze 5 godzin bardzo intensywne i Powiśle, i Powiśle, a później prawie nic. No ale właśnie i tak sobie jeszcze raz centrum odwiedzę Grzybowską. A no tak, bo teraz w ogóle będzie długi weekend. W czwartek jest święto, w piątek pewnie wielu ludzi ma wolne. Ja te dyspo tak podałem, w ogóle zapomniałem o tym, ale dobra. Coś tu nie tak jest, że Grzybowska 85 jest zaznaczona na środku skrzyżowania w zasadzie. A przecież to jest taki inny blok, 85, coś sobie przypominam. I na Google Maps też tam wskazuje na środku skrzyżowania. Dlaczego? Nie, coś mi tu jednak nie pasuje. Podejrzewam, że klientka pomyliła numer budynku. To nie będzie 85, to będzie 95 prawdopodobnie Grzybowska. Ale się dowiem na miejscu, jak przyjadę. A nie, no dobra, Grzybowska 85 to jest przecież taki znany blok, tu jest 81 i 85 to ten tutaj. Tylko nie wiem, czemu Google Maps wskazuje na skrzyżowaniu ten blok. Zawsze wskazywał dobrze. Coś się zmieniło, coś przenieśli, popsuli. I jabłka pyszne też źle pokazuje. Klientka mnie nie słyszała, jak dzwonię, bo muzyka była puszczona. Słychać było jej głosy jakiegoś faceta, wyszła w samym ręczniku. No ale na szczęście, jak zacząłem stukać, walić w drzwi, to usłyszeli. Na razie nic nie wpada, do końca jest 23 minuty są do końca, więc może się uda. O, może pojadę sobie tędy, koło Muzeum Powstania Warszawskiego, którego nadal nie odwiedziłem oczywiście. A może właśnie, no nie wiem, kiedy to zrobię. Może jak będę miał wolne teraz, no ale to na muzeum tracić czas, ja tam mam ten, drewno do porąbania. Znaczy najpierw do pocięcia piłą 2 metry drewna, a później do porąbania siekierą. Albo będę siekierą rąbał, albo tak myślałem, żeby kupić rozłupywacz za jakieś 1500. Może ktoś później odkupi go ode mnie, gdy już nie będzie mi potrzebny w przyszłości, bo już nie będę w lesie mieszkał. Dobra, liczę na to, że to już koniec. 15 dostaw w 8 godzin, 9 zł na piwku w apce i 20 zł do ręki. Także dzisiaj też fajnie. I w sumie już 222 dostawy. No ale jeszcze jest 19 minut do końca dyżuru, może jeszcze coś wpadnie. A ja już robię podsumowanie, ale siostra pisała, że też tam mało dzisiaj, że był jakiś taki przestój, że nic nie wpadało.